On się zaczął mnie, mną rzeczywiście opiekować w trzydziestym dziewiątym roku, kiedyśmy razem wyjechali. I rzeczywiście bardzo to dobrze robił i, i ten cień nie był straszny. Zadzwonił do rodziców, powiedział, żeby Dudek jechał do Polski Zbrojnej, żeby, że wyjeżdża z Warszawy. No więc ja, Polska Zbrojna, to wszystko oczywiście, pojechałem. No i wyjeżdżamy, prawda, dzisiaj wieczorem, nie, dzisiaj wieczorem, czy coś takiego. No co mam z sobą wziąć? O, proszę pana, my niedługo tu wrócimy, niech pan weźmie trochę jakąś piżamę, coś tego. Wziąłem piżamę, nie wziąłem żadnego. No i do dzisiejszego dnia <laughs> nie wróciłem.
Poświęconą kulturze, której Turman siebie umieścił na okładce. A prawda jest, że kiedyś przed wojną pan jako młody chłopiec zapisał się do ruchu, niekoniecznie tego, do którego należało się zapisywać, i redaktor wyperswadował to panu w sposób skuteczny.
Tak jest, prawda, tak jest. Nawet, nawet w sposób dosyć, nie, nie, nawet nie brutalny, zadzwonił do Piaseckiego i powiedział, żeby mnie wyrzucono. I wobec tego, poza tym ukradł mi mieczyk.
Jerzy czasem robił takie rzeczy, których w zasadzie nie powinien był robić. Mianowicie wyszedł numer Orła Białego, w którym było porównanie Monte Cassino z Tobrukiem na korzyść Tobruka, gdzie był Jerzy. No i to yy, Anders się wściekł. Zawołał go, skazał go na